Jak dużo w tym spektaklu jest ciebie? Jak wygląda praca nad nim?
Właściwie wydaje mi się, że to jest super ważne, żeby uszanować tego twórcę w swojej propozycji. To znaczy, że on naprawdę ma coś bardzo ważnego do powiedzenia i ta jego saga, ta jego życiowa historia jest ogromnie wartościowa. Jest bardzo ciekawy zapis w umowie, że można pracować nad tym spektaklem maksimum tydzień. Co uważam za genialny ruch. Słuchajcie Państwo, jak można nad czymś pracować tylko tydzień, to od razu pierwszy odruch jest taki, no trudno, no co ja mam zrobić? I wtedy JERÔME BEL oczywiście zostaje. Bo gdyby się miało więcej czasu, no to choćby sam fakt, że się człowiek już tego nie wytrzymuje więcej, już coś z tym musi zrobić, to coś tam bym sobie wykombinował.